Tak wygląda smok. Wow. Wawelski.
O, komar.
Tak wygląda
Nie ma co go grzebać.
smok. Więc smok jest do wymiany. Przy okazji jakiś przewód hamulcowy. Smok paliwa. Ciekawostka. Tam troszeczkę powietrza. Kiedyś słyszałem, w czym to problem. Jeszcze oryginał, stary. Kolega odpalił, idzie po prostu bąble idą ładne do każdego.
Widać, jakie bąble widać. Do każdego. Z każdego.
Szkoda, żeby jeździł, bo się wszystko rozwali. Jedziesz. Dobra.
Widział?
Wiedział. Powietrze idzie, idzie. Jedziemy. Mam pompę. To widać. Jeszcze zaplombowana. Ktoś ją kiedyś coś tam robił. To wymieniłem to zawleczka.
O, fuck. Weź palcem przetrzyj, czy to nie powinno być czarne, bo to raczej chyba nie jest malowane lakierem z brokatem. Oto. Nie?
Nie, to jest...
O, widzisz, tak powinno być czyste. O, nie widać, wiecie co? Czekaj, zobaczymy. O! O, tak może będzie.
No to jest kawałek czyste, widać.
O, widać, widzicie? Tu jest czyste. O, a tu już się sreberka zaczynają. Już, o, widać to na kamerce.
Tu mamy tą część.
Nie trzęść tak to. No dobra, odłóż to sobie, jak odłożysz, to będę sobie patrzył.
A to odłożymy. Tu widać, tu zostało.
O kurcz, a wiesz, jakie to gładkie powinno być?
To powinno być równiutkie, gładziutkie.
Równiutkie, prawie tak jak te wałeczki, nie?
O, tu super ładnie widać, jak jest zjechane.
Wałki rozrządu, to powinno być takie gładkie, błyszczące. A tu wyżarte. Ja już widzę jedną rzecz jeszcze, wy to nie widzicie na kamerce, bo... O, czekaj, o. Teraz ładnie złapało ostrość. Ale wyjedzony pięknie, co?
Wszystkie. Ale to świeżo widać.
Ta.
No, zobaczymy teraz dalej.
No to, o kurczę, patrzcie, jak się wylało. Sama słodycz, znaczy za przeproszeniem.
I tutaj, tak jak mówią, obudowa się łuszczy. Jak widać, to nie ma co się łuszczyć. To jest tylko brokat.
No.
Mam brokat. To jest ta obudowa, jak widać, też nie ma co się łuszczyć. I tu też, jak widać, nic się nie łuszczyło tutaj. To nic z pompy. Tu nie ma skąd. Łożysko, jak słychać,
Trochę chrupie.
z opiłkami. Tutaj, jak widać, w środku bieżnie
O.
dostała.
No, nie widać. Muszę to wyłapać. No. O, widać, widzicie kształt? Taki pasek po środku, pomiędzy. To jest właśnie to, co tak pomiędzy, co jest takim autostradą jakby jak.
Jest po prostu zjechane.
Tak powinno być równo, tak jak widzicie taki paseczek. Jest taki paseczek, widzicie, odbija się światło i tak powinna być całość, nie?
Jeszcze
A widać tam, gdzie te rolki, gdzie porysowało to całe, po prostu całe to jest uszkodzone. A powinno się odbijać światełko, tak jak w tym pośrodku paseczku. W tym paseczku właśnie te rolki nie pracują, nie?
jest jeszcze ostatnia część pompy.
No, tu widać jeszcze bardziej to. O, nie? Tu jeszcze nam dorzuciło trochę brokatu.
To już chyba
To z biegiem czasu. No tak, ten brokacik dostaje się na kuleczki. I to słychać, zaraz usłyszycie. O. To zazwyczaj słychać, jak pompa pracuje. Właśnie to łożysko, że tak szumi. Mhm. No to jest obudówka, ona jest nieruszona, nie? Bo to jest po prostu zostaje tylko ściskana pomiędzy. I tu nic.
to jest to, co wszyscy tak mówią o piłki aluminiowe z pompy.
A to jest aluminiowe, nie? Ale to opiłków z tego nie ma. Opiłki są z tych elementów.
No to już
Dostają się tutaj. Jak się dostają tutaj w to, to się to blokuje. I no i tam po prostu się miesza wszystko, nie?
Nie mamy mikroskopu, żeby to pokazać.
No i ostatnia część.
Ale zobaczcie jak to... Teraz tak, pompa wstępna. Przy dużym przebiegu widać wżery. Przy małym, ale uszkodzeniu na przykład przez wiórki będzie widać takie nacięcia.
O, tutaj widać.
Czekaj, gdzie to jest ten?
Pokażę. O. Jest druga. O, pokażemy. Tak powinno wyglądać. A takie ma. I pracuje po tej bieżni.
I tak sobie lata, nie? Do góry, do dołu, do góry, do dołu, do góry, do dołu.
I tu widać, to nic nie ma. Więc jest ładnie.
O, zobaczymy jeszcze to. O, tutaj widać.
No i na tych też powinno być.
O. Nie, wiesz, Jacku, tutaj widać, że tu to najczęściej się z biegiem czasu.
Odejdź, zobaczę. O, jest tu. Jest jedna część, jak widać. Jedna jest ładnie szkiełko, lusterko.
Czekaj, muszę tak chyba, o. O. O, widzicie, tam się odbija światełko, a w górnej części się nie odbija światełko. Nie? I to jest właśnie też ten powód, że to jest na temat pompy wstępnej rozmowa, nie? Ona, powiem szczerze, to tutaj ten element jeszcze nie jest tak uszkodzony, nie?
No, najbardziej to
Jak my znajdziemy po prostu, bo mamy taką pompkę wstępną, że po prostu to jest tak zachetane, że są
wyjąłem tylko jeden z wstępnej, jak widzisz. Z tej tak, z tej tak.
dziury po prostu.
Tak.
To są normalnie dziury, tak jakby się po prostu strzelali, nie? W takimiś drobnymi piaskami, kurczę.
No jak widać, obudowa jest dobra, więc można powiedzieć, że to jest ok.
Jakbyś piaskowanie robili. Do czyszczenia wszystko.
Tak. Ta część, korpus.
Korpus. Jak korpus też do czyszczenia, bo to widać tam na końcu.
No, jest tam opiłków, nie opiłków.
Jeszcze machniemy to duże łożysko.
Ale na tym nic nie słychać, ale najbardziej to te.
No, no. No tak jak mówiłem, no to najczęściej słychać po prostu jak ucho do pompy, kurczę, przystawicie, to właśnie te łożysko najczęściej słychać, nie?
To jest słychać. Jak już poszło piłki. Tak. Dobra.
Najmocniej.
I teraz weźmiemy magnes, żeby nie było tak jak to wszyscy mówią, że to są aluminium.
Aluminium. Tak, tak, to jest ta pompa właśnie, co zatrzymała się po tym tankowaniu.
No i proszę, to jest, jak widać,
Czekaj, do słoneczka sobie pójdę.
Ja ci powiem, nic nie widzę. Nic nie widzę. O, czekaj. O, już widzę.
No i zbieramy.
Powoli.
Jak widać,
O, jak łyka bierze. To jest. To muszę w jednym miejscu trzymać, Jacku, bo żeby ostro złapała na tą glebę. No już nie ma co chyba zbierać. Mam nadzieję, że nie bierz.
to jeszcze trochę
Telefon nie wyłapuje. Nie, już telefon nie wyłapuje.
już większość wyłapało, można powiedzieć. Jak widać.
Gdzie ty jesteś tym? Czekaj, nie chcę ostrość. O, jest. O ty, kurza twarz. Czekaj, czekaj. O, a on powinien być prostokątny jak na górze. W krawędzi.
Jak widać się trochę nazbierał.
Tak jest. No niby na złomie nie dadzą, ale koszt pompy jest wyższy, nie? Niż cena tego żelastwa z pompy.
Więc pamiętajcie, nie aluminium, tylko trzeba wiedzieć, co się tankuje.
Tak.
Ale jak widać, nie zawsze dobra stacja sprzeda nam dobre paliwo.
No plus jeszcze do tego, że niestety, ale to był ten dzień, co był tłumy na stacji, kilometrowe korki, kurcze, i pompy działały non-stop. Co z tego, że tam pisali, że tylko 50 litrów może na samochód wejść, skoro jesteście, kurczę, 70. osobą, to albo setną, to ta pompa, która znajduje się na stacji, no też ma swoją wydajność i, no i też pracę, tak, że ona musi się odpocząć troszeczkę te sprawy, nie?
Setną, tysięczną. Jedynie czym możecie się jakoś zabezpieczyć, chociaż trochę, tak jak my to w większości robimy, magnesy neodymowe, mocne, to wiadomo.
Tak. Do baku taki mocniejszy.
Można do baku, jeżeli ktoś nie chce się bawić, żeby w baku mocować, to
Latało. Lepiej się ładuje, jak chce się do baku, to dwie sztuki i tam jest fajnie, takie miejsca są, gdzie można po prostu te dwie połączyć ze sobą i się będą trzymać.
no, ale nie ma co kombinować, wrzucić 3-4 takie do filtra przyczepić i myślę, że to mu swoje wyłapie, nie?
Tak.
Więc
Do filtra, tak, tak. Możecie jeszcze dodatkowy filtr założyć też z magnesem, nie?
tak jest.
Taki przezroczysty, żeby właśnie widzieć.
To do miłego dalej. Wyglądają części z brokatem twojej pompy. Jak spojrzysz, to już jest wyjechane. To powinno być gładziutkie. Tak jak z tej. A jest zjechane. I to konkretnie. Będzie równiutkie. Zobacz. Oddaj tamto.
Proszę. To powinno być takie, równiutkie. Wyjąłem tylko jeden z wstępnej, jak widzisz, z tej tak, z tej tak. Jak to mówią, jak to możliwe, że rudy jest w pompie? Jak widać, jest rudy.